Częstochowa znana jest od wieków z cudownego obrazu Matki Boskiej na Jasnej Górze. Jednak znajduje się tu również miejsce poświęcone kultowi krwi Chrystusa. Choć jest dostępne dla pielgrzymów zaledwie od kilku lat, to już zajmuje znaczące miejsce wśród polskich sanktuariów eucharystycznych. Kilkanaście minut drogi samochodem od centrum miasta w urokliwej części dzielnicy Grabówka znajduje się jedyne w Polsce sanktuarium krwi Chrystusa z jego relikwią. Sanktuarium tworzy zespół obiektów, wśród których wyróżnia się dom misyjny świętego Wawrzyńca oraz kaplicę świętego Józefa, w której przechowywana jest relikwia najdroższej krwi, potwierdzona zresztą dokumentem autentyczności przez Stolicę Apostolską. Jest to drobina ziemi z Golgoty nasiąknięta krwią Chrystusa. Według wiarygodnych przekazów żołnierz rzymski Longinus, który na Golgocie włócznią przebił bok Chrystusa, po swoim nawróceniu zawiózł z Kalwarii do Mantui ziemię nasączoną krwią Chrystusa. Dziś relikwie krwi Chrystusa znajdują się w trzech miejscach na świecie: w Mantui we Włoszech, w sanktuarium Weingarten w Niemczech oraz w sanktuarium krwi Chrystusa w Częstochowie. Częstochowskie sanktuarium jest dziełem misjonarzy krwi Chrystusa. Zgromadzenie to założył w tysiąc osiemset piętnastym roku święty Kacper del Bufalo. Swój pierwszy dom święty Kacper otworzył we Włoszech. Obecnie misjonarze działają w siedemnastu krajach świata. Zajmują się posługą Słowa Bożego przez głoszenie misji i rekolekcji. Każdego bowiem dnia przelewana jest krew Chrystusa na całym świecie. Tam, gdzie są patologie, strach, ból, tam misjonarze są orędownikami nadziei i wiary, pokazując, jak można spotkać Jezusa. Zarówno dla